Są to dla nas bardzo ważne trzy punkty. Patrząc na tabelę, można powiedzieć, doskoczyliśmy do, do, do czołówki i zdecydowanie zdołaliśmy uciec przed, przed dołem tabeli, także najważniejsze są trzy punkty, bardzo ważne na własnym terenie. To znaczy przyznam się, że, że przez moment przeszła myśl, żeby się jeszcze zabrać z tą piłką, bo wydawało mi się z perspektywy boiska, że, że miałem dosyć dużo czasu, ale podjąłem, podjąłem decyzję o strzale. Piłka znalazła się w sieci, także, także wydaje mi się, że prawidłowa decyzja. Nie ma w tej lidze łatwych spotkań. Pokazał to dzisiaj Górnik Konin, że każda drużyna w każdym meczu walczy, walczy tylko i wyłącznie o trzy punkty. Jeśli, jeśli gdzieś tam brakuje umiejętności, to, to każda drużyna nadrabia to charakterem i, i cechami takimi wolicjonalnymi. Także na pewno każdy mecz w tej lidze będzie, będzie mega ciężki.